Cześć kochane dziewczyny i chlopaki, dzisiaj gadanina o produktach, których już używam od jakiegoś czasu i są godne polecenia, jak dla mnie sprawdziły się po prostu dwa nowe produkty, których używam może od jakichś 2 tygodni, ale na pewno kupię następną buteleczkę. Pierwszy z tych produktów to jest, kochani, krem do twarzy z Olaya. Ja już go Wam pokazywałam, ja go cały czas używam, to ja już go chyba używam od jakichś 3 lat. Dziewczyny się mnie pytały, czy on by był dobry na wypryski. Ja powiem szczerze tak, ponieważ on jest tylko i wyłącznie nawilżający, on nie jest tłusty, on Wam się raz, dwa w buzie wsiąknie. Także on nie ma właściwości jakichś przeciwzmarszczkowych, czy coś tam, czy coś. To jest normalny, zwykły fluid pod makijaż. I możecie kupić, są dwa rodzaje. Jeden jest ten, który ja mam do normalnej, suchej i do mieszanej cery, a jeszcze jest jeden do cery wrażliwej, który już nie jest, bo on jest taki trochę różowawy w środku, ten do cery wrażliwej jest biały. I on jest tylko i wyłącznie nawilżający i ja powiem szczerze, że zawsze jak kupiłam sobie coś nowego, byłam niezadowolona, bo mi się tam buzia świeciła, bo zrobiła się taka jakby jakaś taka maska dziwna, gładka. Zazwyczaj te kremy, zauważyłam, przeciwzmarszczkowe robią takie złudzenie, że mamy buzię taką gładką, a to po prostu one zostawiają taką powłokę właśnie na skórze. Także z tego jestem bardzo zadowolona, koszt około 6 funtów, taka buteleczka Wam wystarczy minimum na 3 miesiące. Naprawdę nie trzeba go dużo, świetnie się, on się po prostu w 3 sekundy wpija w buzię i od razu na to możecie nakładać podkład, także dla mnie bomba. Następny produkt, który jest moją nowością, ale na pewno go kupię, zmywacz do paznokci z Sally Hansen. Dziewczyny, ja przeżywałam katorgę, żeby zmyć lakier do paznokci z brokatem, albo na przykład jakiś tam miałam wzorek zrobiony z brokatem, z posypanym brokatem, żeby to zmyć ze swoich paznokci, po prostu katastrofa. Także dołożyłam 50 pensów i kupiłam sobie z Sally Hansen właśnie zmywacz do paznokci z witaminą E, z aloesem i z prowitaminą B5. I on tutaj pisze, że on jest nawilżający. I powiem Wam szczerze, jest nawilżający, ponieważ jak zmywacie nim paznokcie, to czysty Wasz paznokieć jest tak jakby po prostu był tłusty, tak jakby jakaś powłoka jakiegoś olejku na nim została. Na pewno nie jest to najlepsze na późniejsze nakładanie następnego koloru, ponieważ zazwyczaj paznokcie muszą być otłuszczone, aby nam kolor długo się trzymał, ale jeżeli chodzi o produkt pielęgnacyjny do paznokci, to dla mnie rewelka. To jest mój drugi produkt. Następny pianka do włosów. Ja, kochani, ja jeszcze pamiętacie, jak miałam takie krótkie włosy pod skos, to powiem Wam szczerze, no to musicie głowę myć dziennie, bo po prostu wstajecie rano i macie afro i poduszka jest gdzieś tutaj z boku odbita i powiem Wam szczerze, krótki tył jest dość ciężko modelować, bo ten tył nam cały czas odrasta i musimy po prostu, on się wywija później w drugą stronę, dlatego ja zdecydowałam, zapuszczę te włosy, zrobię sobie takiego boba do ramion, bo po prostu no mam dość tego prostowania, jak na razie chcę, żeby mi po prostu te włoski troszkę odpoczęły. A więc tak, normalnie, tak jak mówiłam, myłam głowę przez co jakiś, praktycznie codziennie. Teraz, odkąd stosuję tą piankę, Pianka z L'Oreala, to jest do włosów koloryzowanych. I powiem Wam szczerze, że włosy tak, po pierwsze się nie kleją, po drugie pięknie się błyszczą, po trzecie fryzura Wam się trzyma. Możecie po prostu mieć piękną fryzurę przez jakieś 3 dni. Ja później Wam zademonstruję, jak ja tej pianki używam na filmiku ze stylizacją mojej fryzury. Ale powiem Wam szczerze, że włosy są dość sztywne, tak to przyznam, one nie są jakieś tam pięknie, prawda, lejące się na twarz i po prostu i tak dalej, i tak dalej, ale fryzura się trzyma. Wstajecie rano, macie afro, ale przytrzycie palcami czy grzebieniem i ułożycie sobie fryzurkę taką, jaką chcecie. Także ja tą piankę naprawdę uwielbiam. Także to jest zakup numer 2. Ja nie powiem, ona nie była jakaś tam super tania i tak dalej, i tak dalej, ale nie była jakaś tam super najdroższa, koszt około 5 funtów chyba, także około 20 zł taka pianka. I troszeczkę jej sobie dacie na rękę, ona po prostu zrobi się ogromna i naprawdę nie dawajcie dużo pianki na włosy, bo dużo pianki na włosach spowoduje to, że włosy będą nam się kleiły, a my tego nie chcemy. Następna rzecz, którą, kochani, ja po prostu kocham, to ja Wam powiem, ja mam po prostu alergię na jakiekolwiek szampony, jakieś takie komercyjne, jak Pantene Pro V, L'Oreal, jakieś cokolwiek, jakiekolwiek zwykłe, normalne odżywki do włosów, które Wy używacie. Ja tego nie mogę używać, bo mi po prostu zaraz głowa świerzbi, ja się mam zadrapać na śmierć, łupież i tak dalej, i tak dalej. Tak jak ostatnio Wam demonstrowałam ten szampon doktora Organika z aloesem, teraz sobie kupiłam z lawendą. Dla mnie rewelka, mi się włosy nie przetłuszczają. Tutaj pisze, że on wzmacnia te włosy. I to jest prawda, jak widzicie, no po prostu no, tych włosów jest dużo, świecą się te włosy, nawet fajnie się pieni, koszt około 6 funtów. I tutaj jest 100% organiczny szampon, tutaj nic nie ma, żadnych perfumów, po prostu jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Jeżeli Wy cierpicie, macie jakiekolwiek alergie, nic Wam nie podoba, nie pasuje, głowa Was świerzbi, to kupcie właśnie jakiś produkt, kochani, z apteki. I to nie jest Nizoral, bo ja to też stosowałam i w ogóle mi nie pomógł. To nie jest szampon z Vichy, który mówią tak, że jakiś tam w ogóle super organiczny i cokolwiek, też mi nie pomógł. Także to jest produkt po prostu naturalny, czyli w Polsce zazwyczaj mówią na to chyba, nie wiem, czy organiczne, czy bio i tak dalej, i tak dalej. Takie produkty są naprawdę bardzo, bardzo fajne, jeżeli macie jakiekolwiek alergie. Także to jest szampon dla mnie rewelka i to już drugi z tej samej firmy. Następnie dwa tusze, kochani, moje najlepsze dwa tusze. Super Shock z Avonu, to jest dalej mój faworyt. Jego szczoteczka jest po prostu niesamowita. Zazwyczaj mam taki problem, że jak maluję się maskarą, to mi się gdzieś te rzęsy podbijają tutaj u góry. Wam pokażę, jaką on ma grubą szczoteczkę.
I co możecie z nim zrobić? Albo chcecie mieć naturalny look, pomalujecie sobie raz i one wyglądają naturalnie. Nie macie żadnych grudek, nic Wam się nie skleja, po prostu nic. Chcecie te rzęsy sobie zrobić bardzo długie, nakładacie go kilka razy. Dziewczyny, efekt jak dla mnie bomba. I powiem Wam szczerze, on jest super czarny, bo niektóre tusze piszę na nich czarny, a one wpadają w taki brąz. Także ten jest naprawdę super czarny. No i piszę na nim tak samo black. Dla mnie rewelka, jeszcze raz sobie zamówię ten tusz. Nie byłam zadowolona z tego fioletowego, brzydki ten fioletowy kolor był, ale z tego czarnego jestem zadowolona. Drugi to z Bourjois, ja nie wiem jak to się czyta. Teraz mam jakiś nowy, który jest cały biały, też taki dziwny kształt ma. Ja nie mogłam się do niego przyzwyczaić, ale odkąd dostałam inne tusze i kupiłam sobie inne tusze i zobaczyłam, że one po prostu no nic nie robią, one po prostu ani nie wydłużają, ani nie pogrubiają. To jest tusz, który powinien nam robić coś takiego jak efekt sztucznych rzęs. No i może tego efektu oczywiście nie ma, to jest trochę wyolbrzymione, ale jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny. Następna rzecz, którą ja, kochani, po prostu uwielbiam, Estee Lauder. To jest od nich kolekcji Bronze Goddess. W ogóle patrzcie, jakie piękne opakowanie. W środku był pędzelek taki wysuwany i kuleczki brązujące. One są bardzo, bardzo ciemne, ale dziewczyny jak pięknie wyglądają. Coś cudnego, takie opakowanie. I w środku jest pełno kuleczek. On jest bardzo ciemny, ja Wam pokażę, tylko może wezmę pędzel. Ja tutaj jest taka gąbeczka i te kuleczki się odbiły na tej gąbeczce. Ja wezmę trochę na pędzelek. Ja Wam pokażę na ręce, jaki on jest ciemny. Także z tym trzeba troszeczkę uważać, ale nie robi placków i bardzo fajnie się rozmazuje. Cokolwiek coś widać? Raczej nie. Ale w każdym bądź razie kocham go, uwielbiam go. Dostałam oczywiście zniżkę na niego, dlatego go kupiłam. Rewelka. Mam nadzieję, że kuleczki mi wystarczą na długi czas. Dalej kocham ten bronzer z Rimmela, ale ten jest po prostu mocniejszy, bo tym bronzerem z Rimmela jednak trochę trzeba tego nakładać, żeby uzyskać taki troszeczkę mocniejszy efekt. No ten jest o wiele ciemniejszy, także jedno pociągnięcie wystarczy. No i kochani, to chyba tyle, jeżeli chodzi o te nowe produkty. Kochani, ja dzisiaj wróciłam wcześniej z pracy, ponieważ jest 40 cm śniegu w Anglii, jest po prostu masakra. A wiecie, że jak w Anglii troszeczkę śniegu spadnie, to jest po prostu paranoja, wszyscy są sparaliżowani. Śniegu nie widziałam tyle od kilku lat, powiem szczerze. W Anglii często śnieg nie pada, w tym roku po prostu coś niesamowitego, przez całą noc padało. I po prostu nasze centrum handlowe zamknęli, ponieważ pracownicy nie dojechali do pracy oczywiście. Było nas dwóch, mój szef i ja w pracy. No i po prostu centrum zostało zamknięte, z czego się bardzo, bardzo cieszę, dlatego dzisiaj mogę ten filmik nakręcić. Kochani buziaki, dzięki za subskrypcję. Piszcie o Waszych ulubionych produktach i bardzo, bardzo dziękuję za zostawianie komentarzy i oceny. Pa!